Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę znów składał WSK, kolejne elementy układanki dojdą do tej ramy. Dzisiaj zajmę się przednim zawieszeniem. Zobaczycie, jak takie zawieszenie odświeżyć, zregenerować i parę innych ciekawych rzeczy. No i dobra, zaczynamy. Kolejnym etapem montażu ramy jest zamontowanie widelca przedniego. Widelec przerobiłem, znaczy sztycę przerobiłem pod łożyska stożkowe. Napawałem jeszcze przed malowaniem proszkowym. Przetoczyłem pod wymiar łożysk pod 25 mm. Tutaj zamówiłem dwa łożyska 32005. Nie wyostrzy, dobra. 32005 jest to bardzo popularne rozwiązanie. No już nie ma konieczności kupowania jakichś zamienników tych łożysk. Często niestety ramy po malowaniu proszkowym wyglądają w ten sposób, że porównajmy. No chyba samo mówi za siebie. Dobra, teraz zamontuję drugą bieżnię tych łożysk. Z tej strony już wbiłem wcześniej. No i skręcę, zobaczymy, jak to się będzie kręciło. Dobra, ogranicznik skrętu nawet tutaj fajnie się zgrał z tym modelem, że tak powiem. Tu już widzę, delikatny jest problem. Będę musiał tu użyć podkładek dystansowych. Niestety ta nakrętka jest tutaj podtoczona na 23 mm. Nie zajdzie na ten wyższy punkt, także muszę tu dorobić jakiś kawałek dystansu. Fajnie, że udało się znaleźć w czeluściach warsztatowych podkładki dystansowe, także dam na razie kilka sztuk, a później sobie wypalę docelowo na laserze jakimś tam tyle, ile trzeba.
Dobra, jest dokręcone, niestety jest jeszcze trochę luzu, także trzeba dołożyć tych podkładek. Mam złożone. Widać, ładnie się to obraca bez luzów. Tu musiałem dodać podkładkę 5 mm. Będę musiał ją nową wypalić, bo to się za bardzo nie nadaje. Ale spoko. Zakładam resztę. Dobra, druga półka siedzi. Przyłożymy lagę. Laga nie chce przejść, trochę jest za grubo farby. O, frezik, wkrętarka i wszystko załatwione. Teraz druga laga. Dobra, coś takiego. No dobra, wstępnie jest to zmontowane, ale niestety jeszcze i tak muszę wszystko rozebrać. Tu dorobić podkładkę. Tutaj w sumie nie trzeba. Tutaj muszę dotoczyć aluminiowe dystanse, bo jednak to zawieszenie jest tam 5 cm za krótkie, a mogę tutaj sobie na to pozwolić, bo oryginalnie przychodziła tu jeszcze taka kierownica.
Ale no nie widzę takiej kierownicy w tym motocyklu. Musi być jakaś szersza, trochę wyższa. Że ten dystans będzie zniwelowany tutaj dotoczonymi korkami z aluminium. No i wszystko będzie skręcone, tak jakbyśmy tą kierownicę dali pod spód. Dobra, tulejka dorobiona. Można sobie zobaczyć, wydystansowane. Przesmaruję jeszcze łożyska przed montażem. Dobra. Dobra. Wszystko ładnie się obraca. Zakładamy górną półkę i czekamy na lagi. Zakupione lagi, no jeszcze warto będzie zregenerować, bo nie wiadomo tak naprawdę, co tam w nich siedzi. Ile lat już jeżdżą tak naprawdę bez oleju. Także rozbieram teraz. O, nawet wyleciał jakiś olej. O, ale strasznie przepracowany. Dobra, będzie trochę bałaganu. Wypompowujemy cały olej, który zalega. Niech sobie to ścieknie. W międzyczasie podkręcam. O. No i oczywiście śruba się poddała temu mojemu kluczowi udarowemu. Odkręcamy śrubę. Rozbieram całość. Odłożę, żeby sobie ściekło wszystko.
Zdejmuję uszczelniacz przeciwpyłowy. Zdejmuję uszczelniacz przeciwpyłowy. Niestety nie udało się kupić nowego, także ten będzie musiał sobie tu działać nadal. No, jest pierścień zabezpieczający. Dobra, i już mamy na wierzchu. Stary uszczelniacz, no widać, nie miał lekkiego życia. Wycieram wszystko. Wypadła mi tu jakaś blaszka. Sprawdzę, czy w ogóle mam dobre te zamówione wcześniej. Tutaj wejdą na lagę. Też wejdą, dobra. Wysokość jest poprawna. Dobra, no to co? Rozbieram drugą rurę i zaraz wezmę i przepoleruję te lagi, żeby nie miały jak najmniejszych zadziorów.
Laga zamontowana w tokarce. Pasta polerska, szmatka. Nakładamy trochę. Jest to bardzo taka drobna pasta, tylko żeby zlikwidować jakieś wszelkie tam rdze i nierówności. Ok, wystarczy. No jeszcze niestety w międzyczasie okazało się, że lagi są lekko krzywe. W sumie nigdy nie prostowałem lag, no ale w sumie co w tym trudnego, to są tylko dwie rury. Zobaczcie tutaj, obracam to na stole od frezarki. Wygięcie jest, nie wiem, w granicach 2 mm. Zaznaczyłem najwyższy punkt. Podłożę zaraz pryzmy i spróbuję go wyprostować. No i dobra, sytuacja opanowana. Są jakieś tam dziesiątki milimetra jakieś prześwitu, no ale nie jest źle. Dobra, uszczelniacze nabiłem za kulisami. Wkładam teraz te pierścienie zabezpieczające.
Smaruję wewnętrzne wargi z tych simmeringów takim specjalną pastą, smarem do właśnie tych takiego zastosowania. Wszelkie jakieś simmeringi do silnika na wał tak samo smaruję właśnie tym specyfikiem, znacząco to podwyższa ich żywotność. W niektórych zestawach dostajemy już smar gdzieś tam w tubce małej, ten niestety jest dosyć okrojony, ale jeśli chodzi o uszczelniacze, to polecam markę Ari. Nie jest to jakieś tam lokowanie produktu, ale no z doświadczenia tak pokazuje, że jednak są dosyć no najlepsze na rynku według mnie. Wszystko ładnie wymyte, się ładnie składa. Dobra. Teraz montujemy w odwrotnej kolejności wszystko. Wkładam sprężynę, podkładkę, tulejkę i wkręcam delikatnie korek. Nie ma co tego dokręcać, bo zaraz będę to wszystko wyciągał i wlewał olej przez ten sam otwór. Na końcu jest jeszcze taka tulejka. Tak przygotowany zestaw składamy razem i przykręcamy śrubą. Tym razem klucz na najmniejszą moc. Ok, dokręcamy. Odkładam na bok. Teraz tak jak mówiłem, odkręcam z powrotem, wyciągam sprężynę.
Oleju według serwisówki muszę nalać 180 ml do każdej lagi. Użyję gęstości 20, ponieważ taką akurat miałem, ale nie chcę mieć takiego tapczanu motocykla, więc wlewam nieco twardszy olej niż tam zalecają, bo pewnie powinienem zalać jakąś dziesiątką. Jest 680, czyli do 500 muszę wlać. O, na oko się udało. I teraz zawsze musimy przepompować ten olej w dół. O, i po kilku takich pełnych ruchach olej znajduje się na dole, a my możemy włożyć sprężynę i montować zawieszenie do motocykla. Pięknie pracuje. Dobra, wlewam w drugą lagę i montuję do motocykla. Lagi gotowe, czekają do zamontowania. Wspomniane wcześniej tulejki dystansowe zostały wytoczone. Siedzi to tak. Teraz zobaczmy, jak to wyjdzie na motocyklu. Złapię śrubą, żeby mi to nie wypadło.
Dobra. I tak to nam się prezentuje. Ale fajnie odbija. Czuć, że ta hydraulika działa w tym zawieszeniu, także już nie żałuję, że je kupiłem. Dobra. To będzie dzisiaj już na koniec. Na koniec. To będzie już koniec tak naprawdę tego odcinka. Motocykl no <laughs> bardzo powoli nabiera kształtów. Myślę, że jeszcze z 15 odcinków będę ją składał i dopiero pojeżdżę. Ale nie, no to trochę żartowałem. W tym tygodniu mam nadzieję, że zorganizuję trochę czasu i ruszę nieco bardziej ten temat. Także dobra, w następnym odcinku będziemy dalej działać z tym motocyklem. Może coś tam jeszcze pohamujemy na starym sprzęcie. Także do usłyszenia, cześć.